Bardzo trudno się pisze do tekstów, muzykę do tekstów księdza Marka, ale dlatego być może wychodzi z tego coś bardzo nietypowego. Tutaj w tym utworze jest ukryte coś, takie drugie dno, coś, co mnie bardzo, bardzo, bardzo porusza i obiecuję sobie, że to powiem teraz i więcej nie będę chciał tego mówić, ale tekst jest bardzo prosty, pozornie mówiąc o miłości między ludźmi, ale dla mnie jest to niezwykły tekst, kapitalny tekst, taki majstersztyk o zazdrosnej miłości Boga.
Nikogo już nie całuj, nikogo nie obejmuj, a do mnie wpadnij na życie, niepotrzebnie się nie wahaj. Na dobry sen zostawiłam ci
Pamiętam, że kiedyś byłem gościem dzięki Markowi w żeńskim zakonie benedyktynek?
Tak.
I powiedziałem do Marka, matko, jakie one są piękne, Marek, i jak dobrze gotują. Na co Marek odpowiedział?
Powiedziałem, nie żałuj Panu Bogu.
Nikogo już nie całuj, nikogo nie obejmuj, a do mnie wpadnij na życie, niepotrzebnie się nie wahaj. Nikogo już nie całuj, nikogo nie obejmuj, a do mnie wpadnij na życie, niepotrzebnie się nie wahaj. Wpadnij do mnie na chwilę, zostań ze mną na zawsze. Nikogo już nie całuj, nikogo nie obejmuj, a do mnie wpadnij na życie, niepotrzebnie się nie wahaj. Nikogo już nie całuj, nikogo nie obejmuj, a do mnie wpadnij na życie, niepotrzebnie się nie wahaj.